Jeszcze do niedawna Anna-Maria Sieklucka niezbyt ochoczo wypowiadała się na temat sfery prywatnej swojego życia. Po publikacji zdjęć aktorki zwartej w miłosnym uścisku z Sebastianem Fabijańskim zaczęło się jednak robić coraz ciekawiej. Gdy przebrzmiały już echa premiery ekranizacji ostatniej części pornotrylogii Blanki Lipińskiej, niektórzy przypuszczali zapewne, że wkrótce przyjdzie nam zapomnieć o Annie Marii Siekluckiej i jej aktorskiej kreacji. Tymczasem zainteresowanie aktorką rozgorzało na nowo, gdy do mediów dotarły zdjęcia jej ust zespolonych z wargami Sebastiana Fabijańskiego. Medialny trójkąt Anna-Maria, jej były partner, Massimo, właśnie doczekał się tym samym najnowszego członka. Najbardziej tajemniczym elementem całej tej układanki pozostaje naturalnie były partner Anny Marii, z którym na dobrą sprawę nie wiadomo nawet, kiedy się rozstała. Łukasz Witt-Michałowski wiernie towarzyszył swej wybrance na premierze pierwszej części trzysta sześćdziesiąt pięć dni w lutym dwa tysiące dwudziestego roku. W kwietniu tego samego roku Sieklucka wrzuciła do sieci zdjęcie ze wspólnych wakacji ze starszym o osiemnaście lat ukochanym. Później słuch o ich miłości już zaginął. Gdy Anna-Maria wdzięczyła się do Michele Morrone przy okazji promocji drugiej części erotycznej serii, dziennikarze zachodzili w głowę, gdzie podział się Witt-Michałowski. Na pytanie Kuby Wojewódzkiego o partnera Sieklucka już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odpowiadała pomidor. Najnowsze zdjęcia pozwalają jednak przypuszczać, że zamiast pomidora Anna-Maria wybrała ostatecznie Sebastiana. Kim jednak jest jej tajemniczy były partner? Łukasz Witt-Michałowski zasłużył się jako polski reżyser i aktor teatralny. Jest założycielem i dyrektorem lubelskiej sceny in vitro. Szlify w zawodzie zdobywał na Wydziale Aktorskim Państwowej Szkoły Teatralnej w Krakowie, a później na frankfurckiej Hessische Theaterakademie.
Dorobił się złotej odznaki ministra sprawiedliwości za pracę z więźniami lubelskiego aresztu śledczego. Zdobył również stypendia, zarówno od organizacji niemieckich, jak i od polskiego ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Został przy tym utytułowany Człowiekiem Roku według Dziennika Wschodniego w dwa tysiące siedemnastym roku. Co ciekawe, mimo tak imponującego dorobku teatralnego i obeznania w świecie, Wit Michałowski wciąż z zaangażowaniem wspierał misję Anny-Marii Siekluckiej, która spełniała się aktorsko, zaliczając dołki golfowe z Massimo, czy będąc rozpruwaną kulami od Nataszy Urbańskiej. W obronie ambicji ukochanej reżyser odważył się nawet stanąć w słowne szranki z samym Tomaszem Raczkiem.